Hej, witam was serdecznie z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, są informacje odnośnie Sturmtigera. Okazuje się, że zaczniemy się bawić już niedługo, 17, przypominam, dzisiaj jest 15 i rzeczywiście Sturmtiger wchodzi do World of Tanks, ale w formie eventu. Bardzo mnie to cieszy, tym bardziej, że wraca kurka wodna mapa. Mapa nielubiana i mapa, trzeba przyznać, kiepska, ale jako event spokojnie myślę, że da radę. Na stronie WOTA pojawił się właśnie ten materiał. Proszę bardzo, Sturmtiger, jak się patrzy. I tu ciekawa rzecz jest, muszę wam to przeczytać. W latach 14-15 spędziliśmy wiele czasu na szukaniu sposobu na płynne wprowadzenie Sturmtigera do środowiska World of Tanks. Jednak z powodu jego wykluczających się specjalnych charakterystyk nie znaleźliśmy odpowiedniego dla niego miejsca na istniejących gałęziach. Ten olbrzym szybko stał się pancernym memem swego rodzaju, miejską legendą w grze, budził przerażenie w nowych graczach i nawiedzał ich we śnie. Jednocześnie Sturmtiger służył jako prototyp dla niektórych szturmowych dział samobieżnych, które pojawiły się później w grze. Odziedziczyły po tej bestii, która nigdy nie została wprowadzona do gry, niską prędkość, solidną pulę punktów wytrzymałości i potężną siłę ognia. Jednak ci najbardziej spostrzegawczy dowódcy znaleźli Sturmtigera w grze. Chował się za wpółotwartymi drzwiami w niepozornym garażu na mapie Siewierogorsk, która została usunięta z gry wraz z aktualizacją 9.5. Weterani World of Tanks, pamiętacie tę bestię? No i właśnie tutaj jest oczywiście cała ta historia. Przyczajony Sturmtiger wyrusza na łowy. W ramach świętowania dziesięciolecia gry Sturmtiger opuszcza swoją kryjówkę w Siewierogorsku, by wyruszyć na łowy po raz pierwszy w swoim wirtualnym życiu. Ten kolosalny drapieżnik został zaprojektowany w oparciu o historyczną dokumentację i jest dokładnie tak przerażający, jak opisują to legendy. Oczywiście wygląd historyczny, bo osiągi musi mieć inne troszeczkę. Sturmtiger to nie był <laughs> za szybki pojazd. Jednak nie zapominajcie, że łowca w każdym momencie może stać się ofiarą, ponieważ będziecie musieli walczyć z 9 innymi Sturmtigerami. Proszę bardzo, tutaj podano statystyki. Średnie uszkodzenia 3000, coś 7000, średnia penetracja 100 albo 250, wytrzymałość 10 tysięcy punktów I mamy jeszcze maksymalna prędkość. O, nie no, prędkość Sturmtigera 65 na godzinę i 55 do tyłu. To będzie coś. Czekajcie, przesunę to. Tu jest siła ognia, a więc uszkodzenia, dwa rodzaje widzę amunicji. 3000 i 7000, z tym, że jeden z nich leci 100 metrów na sekundę. Kurka jak wolno. I drugi 200. Penetracja 100-250, rozrzut na 100 metrów 0,1. Kąty opuszczania podniesienia, a więc w dół 8, w górę 25. Czas przeładowania działa, o kurde, jakby takie coś weszło do wota. 12 sekund czas przeładowania, 50 sztuk amunicji, czas celowania 0,1. <laughs> Ograniczenia obrotu działa 10-10, czyli to jest wychył na boki. Co tu jeszcze mamy? Żywotność, maskowanie, prawie 20% w ruchu, stacjonarny 26, zasięg sygnału, wytrzymałość 10 tysięcy, pancerz kadłuba 150 z przodu, 80 z boku, widzenie 450 metrów, mobilność, moc silnika, o kurka wodna, 4200 koni mechanicznych, 55 koni na tonę, no to to będzie tak zasuwało, że po prostu szok. Dalej, prędkość obrotu 50 stopni na sekundę, no i prędkość w grze 65 do przodu, 55 do tyłu. Czy jeszcze jakieś są statystyki? Nie. No jak widzicie, pociski odłamkowo burzące charakteryzują się większą prędkością, ale średnią siłą przebicia. Zadają uszkodzenia alfa rzędu 3000, czyli większa prędkość, no to pewnie to jest. Jeszcze są pociski kumulacyjne, to chyba te są. Zadają niewyobrażalnie duże uszkodzenia alfa i mają imponującą siłę przebicia, ale niższą prędkość. No zobaczcie, jak to wolno na tym filmiku leci tutaj. <laughs> Kurde. Wow. Dobra, jak grać? Na początku aktu trzeciego znajdziecie legendarnego Sturmtigera, pojazd 10 poziomu w swoim garażu. Wybierzecie go i klikniecie przycisk bitwa, aby wejść do specjalnego trybu Przyczajony Tiger. Możecie grać solo lub w plutonie z przyjaciółmi. Bitwy odbędą się w osobnym trybie gry pomiędzy dwoma drużynami składającymi się z 10 graczy na następujących mapach. I tutaj mamy te mapy. Ens kopalnia, przedmieście, czyli takie malutkie mapy, plus jeszcze tundra i lotnisko, no to większe.
No i zajmijcie bazę lub zniszczcie wszystkie pojazdy przeciwnika. Wszyscy gracze będą walczyć w Sturmtigerach. Całkowity czas bitwy 5 minut. No to jeszcze sobie to wszystko przeczytamy, nie ma sensu tutaj się rozwodzić. Nagrody są misje zniszczyć 10 wrogich Sturmtigerów. O, coś czuję, że na streamach sobie w plutonikach pogramy <laughs> tymi Sturmtigerami. Dobra. I jeszcze jedna rzecz, o której chcę wam powiedzieć, mianowicie tutaj kolejne misje, akt trzeci, podejmijcie wyzwanie nowych misji jubileuszowych. Możecie to sobie na stronie przeczytać, wota ja tego tutaj już nie będę czytał, jest artykuł gotowy. Otóż od 17 do 24 otrzymamy dostęp do 3 nowych zestawów misji, 3 misje w każdym o wzrastającym poziomie trudności. Podobnie jak przedtem, im trudniejsza misja, tym więcej jubileuszowych monet można zarobić. I tutaj widzicie, co ciekawego jest, jakieś jubileuszowych monet 20, 10, 20, znowu 10, 15, 20. No i nagroda jest, szczerze mówiąc, to byłem bardzo ciekawy, jak wyglądał będzie styl. To jest styl unikalny dla czołgu T-30, czyli czołgu takiego troszeczkę bardzo starego w wocie i dla wielu kultowego, bo przecież to był kiedyś czołg ciężki, przypominam. Zobaczcie, jak ten styl wygląda. No dla mnie rewelka, właśnie o takie coś nic nie robiłem. Takie style to rozumiem, że są dopracowane. Zobaczcie, że tu jest napakowane wszystkiego. No przeskocz. Napakowane jest wszystkiego. To, żeby was nie dziwiło, to nie żaden silnik jest, tylko po prostu bęben z amunicją. No cóż, są fragmenty siatki, jakieś skrzyneczki, blaszki i tak właśnie ma wyglądać. Może przesadzili tutaj, że aż dwa działko doobrotowe dali plus jeszcze jakiś KM. Może to trochę dziwnie wygląda, ale dosyć, dosyć ciekawie, bo tutaj akurat z tego strzela gościu, który się niby z tego włazu wychyla. Moim zdaniem styl rewelacyjny. No, liczę na to, że kiedyś w wocie czołgi właśnie tak będą wszystkie wyglądały. Naprawdę. Tak mi się wydaje, że tak będzie, że oni po prostu pozmieniają, może nie od razu, tylko na takiej zasadzie jak wprowadzano nie pociski, tylko modele HD, ale no to jest wygląd. Co prawda, no wariacja tutaj z tym Gatlingiem, wiadomo, <laughs> kurczę, ale wygląda to dosyć, dosyć ciekawie. Niewykluczone, że wam również spodoba się to. Zobaczmy tutaj jeszcze, proszę bardzo. No, To już chyba jeżeli czyjś to jest czołg ulubiony, to powinien być zdecydowanie zadowolony. Co jeszcze można powiedzieć? No to z tyłu tak wygląda. Słuchajcie, także mamy dwie imprezy, obie zaczynają się 17, czyli pojutrze. Wydaje mi się, że bardziej interesującą sprawą jest ten, jak Tiger chciałem powiedzieć, ten Sturmtiger. Troszeczkę liczyłem na to, że jeżeli dają nowy event, to również przywrócą jakąś mapę. Tylko na ten event, na przykład ten Sewierogorsk. Oczywiście ta mapka była lipna, ona miała takie zagłębienie po środku, w zagłębieniu było cały ten Sewierogorsk, a po bokach były wyniesione do góry takie półki, po których się jeździło. No i niestety tam w środek mało kto wjeżdżał, bo po prostu ci z góry od razu nawalali. Dzisiaj to by już w ogóle się nie sprawdziło, bo dzisiaj zupełnie inaczej spotowanie wygląda. No i myślę, że gdyby odwrócić, to zawsze byłem zwolennikiem odwrócenia tego, czyli tam, gdzie były półki do góry wyniesione, to zrobić obniżenie, żeby czołgi sobie tam walczyły, a część w mieście również by mogła strzelać. Dobra, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że to wam się spodoba i mam nadzieję, że mi to się spodoba, <laughs> kurczę, bo jest całkiem, całkiem przyjemne. Takiego pojazdu w wocie nie było, aczkolwiek absolutnie nie liczcie, że do normalnego wota wejdzie ten pojazd. <laughs> Absolutnie. Moim zdaniem jest to niemożliwe, bo pojazd jest niemożliwy do zbalansowania. Musiałby strzelać, nie wiem, raz na ileś minut, co chyba nikt by nie chciał czekać, nie wiem, 2 minut na przykład na oddanie strzału. Chociaż jeżeli efekt byłby <laughs> niesamowity. No ale nie, przy tych działach, które mamy w wocie, to by i tak nic nie zmieniło. Mamy przecież takie molochy jak T92, które też ma potężny kaliber, prawda? Dobra, to tyle. Żegnam się z wami, moi drodzy. Do usłyszenia.